Szybko poszło.
No.
Na samą myśl, że mogę jeździć, mam ciarki.
Polecam. Nie chcą panie? <laughs>
Na początku jest taki strach, bo to jest coś nowego, to jest coś, czego nie robiły wcześniej kobiety. Nie każdy w rodzinie gdzieś tam widzi w tym przyszłość, tak? Są osoby, które gdzieś tam dowiadują się, że na autobusy kobieta idzie gdzie, ty na autobusy, taki zawód, to jest dla chłopów, tam trzeba tankować, jak się zepsuje, trzeba koło zmienić, a tu się okazuje, że nie. Tylko się wchodzi, jeździ, wychodzi się i na tym nasza rola się kończy, także...
Wszyscy byli w szoku w ogóle, że ja, gdzie kierowca, w ogóle kobieta za kierownicę. Ja mówię, a dlaczego nie? Przecież to jest fantastyczna praca, nie trzeba nic ciężkiego dźwigać, nic męczyć się nad niczym, po prostu się wsiada i jedzie.
Wiek nie jest jakąś taką granicą, że my już się do niczego nie nadajemy, tylko trzeba wierzyć w siebie, wierzyć w to, że gdzieś tam się znajdzie po drodze ludzi, którzy nas poprowadzą, pomogą w różnych kwestiach. No a ja się mogłam nauczyć wielu, wielu nowych rzeczy i ciągle się uczę. To jest bardzo rozwijające, słuchajcie.
Jest nas coraz więcej, ale jednak jeszcze nie tyle, co by było fajnie, żeby było.
Przychodzą i mówią, panie kierowco, i potem tacy są zdziwieni, ale raczej to jest takie miłe, miło reagują.
Idą, idą i ten chłop. Co ten chłop tak hamuje? A to pani, a przepraszam.
Bardziej się zdarza, o, pani, <laughs> dobrze.
Standardowo jak podchodzą, to jest proszę pana, panie kierowca, a potem przepraszam, przepraszam. I jest takie zdziwienie i chwila jest taka, że muszą załapać, że jednak kobiety też mogą to robić i robią to dobrze.
Ludzie machają, a jak pani fajnie hamuje, no, a nie jak te chłopy. <laughs>
Nawet jak tam gdzieś jakieś głupoty i błędy robię, a wiadomo, że je robię, bo to jest ludzkie i normalne, to nie zrażam się, tylko wyciągam z tego naukę na przyszłość i wnioski, jak iść dalej, żeby być lepszym kierowcą.
Żebyśmy pokazały właśnie mężczyznom, że też umiemy jeździć, że jesteśmy opanowane, spokojne, przełamać ten stereotyp taki męskiego zawodu. O, to nie jest męski zawód, nie. Może być damski. <laughs>